Witam serdecznie w nowym projekcie, który nazywa się Vadiv o. Jest to generalnie rzecz biorąc seria felietonów, pogadanek na różne tematy. Głównie będą to gry komputerowe, szczególnie na początku, ale nie będę się tylko do tej kwestii ograniczał, dlatego pamiętajcie o tym, jeśli będziecie zostawiać w komentarzach swoje sugestie dotyczące tematów do nowych odcinków. Na początku planowałem rozpocząć tą serię w nieco innych, nieco innych okolicznościach, ale do zmiany tych planów po, mm, skusiła mnie tutaj zapowiedź, jakiej Ubisoft, czy też Ubisoft, jak to niektórzy lubią mówić, dokonał szóstego października. Mowa tutaj oczywiście o zapowiedzi kolejnej części serii Far Cry. Generalnie rzecz biorąc, bardzo się fajnie składa, że serię moich pogadanek rozpoczynam od Far Cry'a, ponieważ Far Cry, tutaj mam na myśli pierwszą część serii, tak, grę od niemieckiego studia Crytek, jest na czołowym miejscu, na jednym z czołowych miejsc na liście moich ulubionych gier. I tak, pierwszy Far Cry, tak, jest grą świetną, grą ponadczasową, tak, ta gra się nie nudzi, do, po dzień dzisiejszy wygląda ładnie i do tego daje sporo frajdy. Drugi Far Cry był grą zaledwie poprawną, z niesamowicie zmarnowanym potencjałem. Trzeci Far Cry był grą zaledwie poprawną, z niesamowicie zmarnowanym potencjałem. Czwarty Far Cry był grą poprawną, z niesamowicie zmarnowanym potencjałem. Jak będzie z Far Cry Primal, czyli Far Cry'em pierwotnym, moim skromnym zdaniem wygląda sytuacja w ten sposób, że będzie to gra zaledwie poprawna, z niesamowicie zmarnowanym potencjałem. Tutaj warto by się zastanowić, co się stało pomiędzy pierwszym a drugim Far Cry'em, że z gry świetnej, ponadczasowej seria przeskoczyła do mm, tytułów zaledwie poprawnych, ze zmarnowanym potencjałem. Otóż odpowiedź jest bardzo prosta, stał się Ubisoft, tak? Ubisoft rozstał się z Crytekiem, twórcami pierwszej części. Prawa do tytułu serii oczywiście zostały Ubisoftu, więc Ubisoft oczywiście zaczął doić pieniądze właśnie z tejże serii, tworząc gry na własną rękę. No i generalnie rzecz biorąc nie idzie im to najlepiej. Ubisoft zażarcie od kilku lat walczy o koronę najgorszego dewelopera gier komputerowych. Tutaj koronę pierwszeństwa cały czas dzierży Electronic Arts na spółę z Activision. No ale już niedługo, myślę. To, co dzieje się z serią Assassin's Creed, myślę, że jasno pokazuje, dokąd zmierza Ubisoft. No i generalnie rzecz biorąc, z serią Far Cry dokładnie to samo Ubisoft robi. Far Cry Primal, tak, czyli pierwotny, przeniesie nas do czasów prehistorycznych, tak, nie będziemy tutaj strzelać, będziemy jedynie rzucać dzidami, strzelać z łuku i polować, tak. Schemat, pomysł generalnie rzecz biorąc, na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo, bardzo fajny, oryginalny, natomiast moim zdaniem jest to tylko i wyłącznie chęć zrobienia pełnoprawnej gry na podstawie maleńkich feature'ów dostępnych z poprzednich, w poprzednich częściach, tak? W poprzednich częściach było e, polowanie, był łuk, było zbieranie różnych roślin e, w celu tworzenia substancji pomagających w tymże polowaniu, były dzika zwierzyna, e, był crafting, tak, więc nie ma tutaj nic nowego. No i dla mnie Far Cry Primal jest właśnie głównie tym, tak? Próbą stworzenia pełnoprawnej gry na podstawie drobnych feature'ów z poprzednich gier, które się podobały, tak? Natomiast były spartolone. Trzeba to przyznać, że w poprzednich częściach no, system craftingu, polowania był totalnie spartolony, zupełnie w stylu Ubisoftu. No i na chwilę obecną moim zdaniem nie ma na co więcej liczyć, jeśli chodzi o Far Cry Primal. Będzie to gra schematyczna oparta na tych samych elementach, tak? Czyli będziemy rozwijać swoją broń poprzez jakiś prosty system craftingu. Oczywiście będzie on pewnie trochę bardziej rozbudowany ze względu na fakt, iż będzie on tutaj główny nacisk położony na niego. Będzie zapewne również zbieranie roślin, które będą nam pomagać w polowaniach. No i będzie to oczywiście te polowania, tak? Czyli walki z mamutami, z tygrysami szablozębymi, tak? Które te mamuty będą starać się nam odebrać. No i będzie walka z plemionami obcymi. No i na moje będzie to, tak jak już wcześniej powiedziałem, będzie to jeden ten sam schemat, czyli crafting, polowania. W zależności od postępów w grach, tak, no, polowania będą trudniejsze, pewnie będzie to większa ilość zwierzyny, no i ataki drapieżników będą bardziej e, obfite i częste. Natomiast walka z plemionami będzie zapewne wyglądała w ten sposób, jak to wygląda w poprzednich grach w kwestii odbijania posterunków, tak? Czyli jeśli będziemy chcieli poszerzyć tutaj e, obszar naszego wpływu, no to będziemy musieli z tymi plemionami walczyć, tak, i odbijać ich osady. E, nic nie powiedziano na chwilę obecną o multiplayerze. Dla mnie to e, będzie wyglądać zapewne tak, że e, kwestie związane z walkami z innymi plemionami będą po prostu wariacjami tych rozgrywek multiplayerowych, które wszyscy dobrze znamy i kochamy albo i nie. Na pewno pojawi się feature związany z polowaniami w koopie. Um, tutaj prawdopodobnie będzie to schemat zerżnięty z wydanego niedawno Evolve. No jeśli pójdą w to rżnięcie głęboko dosyć e, panowie i panie z Ubisoftu, no to e, pozwolą nam się również wcielić w mamuta albo tygrysa szablozębego, kto wie. Natomiast znowu nie, nie ma raczej co liczyć na e, nie ma co liczyć na, na fajerwerki. Jeden pozytywny aspekt wyłapałem do tej pory, jeśli chodzi o Far Cry Primal, jest to osadzenie gry. Far Cry, no głównie przez swój tytuł, tak, wymaga tego, aby umiejscowienie gry było egzotyczne, nieznane, coś, czego do tej, z czym do tej pory nie mieliśmy do czynienia. No i jak do tej pory Tak było, tak? W pierwszym Far Cry'u był to odcięty od cywilizacji tropikalny archipelag wysp. W drugiej części mieliśmy ogarnięty wojną małe, małe państewko w Afryce. W trzeciej części został powielony, nieudolnie zresztą schemat z pierwszej części. W czwartej części mieliśmy Himalaje, tak, których raczej często nie odwiedzaliśmy na taką skalę w grach komputerowych. No i teraz mamy te prehistoryczne czasy. Tutaj mała ciekawostka, jeśli obejrzycie tutaj ten announcement trailer, to mniej więcej w czterdziestej czwartej sekundzie macie kadr, który wygląda jak żywcem wyjęty z Far Cry'a cztery, tak, czyli drzewka, jakaś tam polana, no i w tle góry. Co zresztą pokazuje, jak będzie wyglądała ta gra, tak. Far Cry cztery generalnie rzecz biorąc wyglądał jak Far Cry trzy ze zmienioną, ze zmienioną lokalizacją. Far Cry Primal prawdopodobnie będzie wyglądał tak samo. Że generalnie rzecz biorąc, no, z jednej strony jest to fajne, tak, bo czujemy się jak w tej samej grze, z drugiej strony no, śmierdzi to trochę odgrzewanym kotletem. I to tyle, jeśli chodzi o jeśli chodzi o moją wypowiedź na temat Far Cry Primal. Jeśli interesuje Was moje zdanie na temat poszczególnych poprzednich e, części Far Cry'a, to dajcie łapkę w górę i dajcie znać o tym w komentarzu, a wtedy w jednym z kolejnych odcinków tej pogadanki, jeśli będziecie mieć na nią ochotę, pojawi się właśnie wypowiedź na temat któregoś z poprzednich Far Cry'ów. Jeśli podoba Wam się ten odcinek, no to jak najbardziej również dajcie łapkę w górę. Jeśli nie zgadzacie się z moim zdaniem co do tego, jak będzie wyglądał Far Cry Primal, to również dajcie łapkę w górę, ale w komentarzu napiszcie, czemu się nie zgadzacie. Podyskutujmy trochę, bo myślę, że warto. No i na chwilę obecną to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tak więc dzięki za oglądanie. Jeszcze raz zachęcam do łapkowania i udostępniania tego filmu. Im większa będzie jego popularność, tym szybciej pojawi się następna część. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa.